Jaka rzeka płynie koło stadionu? Jakie są barwy klubu wrocławskiego? Ty, jak nazywa się strój, który ubiera zawodnik? Kto jest kapitanem mm, drużyny wrocławskiej? Jaka jest rejestracja Wrocławia? Gdzie klub z Wrocławia odbył obóz przedsezonowy? Co zawodnik najczęściej dostaje za utrudnienie startu? Jaki jest skrót drużynowych mistrzostw Polski? Jaką piosenkę zaśpiewał Tajwo Findyn?